Cześć, tutaj Bartek. Pierwsza runda pierwszego sezonu Podwójnego Uderzenia za nami. Pogadaliśmy o trzech filmach, a następnie zwieńczyliśmy to odcinkiem specjalnym o Nicku Cage'u. Zrobiliśmy trochę kontentu, więc teraz pora na chwilę wytchnienia. Wracamy za dwa tygodnie, a później standardowo co tydzień. Dajemy sobie i wam chwilę, nadróbcie filmy, tych, których nigdzie nie da się znaleźć. Oczywiście nadróbcie odcinki, jeżeli jakieś wam zostały. No i słyszymy się osiemnastego czerwca. Zdradzimy, że będzie to produkcja włoska z lat dziewięćdziesiątych, w której cmentarz jest tym miejscem centralnym. Jest miejscem dla zmarłych i żywych. Jest miejscem dla śmierci i dla miłości. Bardzo ciekawa rzecz. Do usłyszenia osiemnastego czerwca. Hej!